Witam bardzo serdecznie w nowym odcineczku na kanale u Janinki Bożej, kochanej naszej. Na początku chcę pozdrowić Maćka, Wojtka, Leszka, Hankę, Justinę, Zuśkę, kogo tam jeszcze? Kurde, mam sklerozę. Milenę, Lenę i Artura. Tak. I mojego wnuka, Marcela. I całą piątą A. Więc dzisiaj do Mrówka jedziemy do gospodarstwa moich rodziców, bo niedawno zmarli. Nie wiem, gdzie to jest. Oj, coś samochody dzisiaj nie jeżdżą. Dziwne. O, Opole, no. Gdzie ja tu <gasps> Kościółek! Kościółek Boży. Będę miała gdzie się modlić. Gdzie to się skręcało? Tu. A, i wnuka nie ma, bo jest... A tu. Jest u Artura, swojego przyjaciela, a mojej koleżanki Staśki. Czekajcie. On nie ma rodziców. Mój wnuk i jej wnuk nie ma rodziców, bo oczywiście pojechali za granicę tam, nie wiem, szaleć. O, tu mieszka Staśka. O, rower nawet jej stoi. Do tyłu. Od dwóch chyba się wjeżdżało, nie pamiętam dokładnie. A, i codziennie po kilka filmów może będzie. O, tutaj, tak. Po 15-minutowych, po YouTube mi zatwierdziło, że no, jak będę miała więcej filmów, to dopiero będę mogła dłuższe. Dobra. Tutaj Staśki syn, bo ona miała syna i córkę. Ja miałam tylko córkę i on tu wszystkie maszyny tutaj naprawił, odmalował.
Bo ten jeszcze tu się zajmował czasami tutaj ten. Niestety polów nie mam. I tak, tragiczna się zdarzyła tragedia. Moi rodzice mieli w tym samym czasie pogrzeb. Jechali trzydziestką. Jedzie wariat. No i co? Rów. I trzydziestka teraz cała ten. Zgniotło ich. No i trzydziestka jest u Staśki syna, on tam mieszka. Chyba w żółtym domu. Dobra, nie będę wam tu więcej gadała. Przeczesarka zgrabiarka. Pamiętam, ale ona była brązowa. A te kółka też byli brązowe. Krowy. O, pastwisko. Zrobił pastwisko kiedyś, o tu chodzili. Nic nie ten. Albo to rodzice, nie wiem. A tutaj bela z tego. Tutaj gnój. Posrają tutaj i potem na to. Bo żeby wyrzucać na pola, ja tak robiłam. Co to kurde? Kosiarki nie pamiętam takiej. Była końska. Tak. A takiej nie pamiętam. Żeby to była. Trzydziestki nie ma, ale co my tu mamy? Sipma, klasyczek. Ale się błyszczy pięknie. Oj, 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 moja. Co to jest? Aaaa! Przypomniało mi się. Mój dziadek miał takiego Ursusa C355U. Nie super, nie super U. On tu napisał super. Fajny. Mi się podoba. Tak szczerze. Grubo. Uwielbiałam go. Dosłownie. Siewniczek. Boży. Piękny. A i pól nie mamy na początku, bo nam ukradli i trzeba zdobyć gdzieś. Opryskiwać motyl. Motyl. Dom. Tu dom. Nie będę wchodziła, bo tam straszny bałagan. Tu nic nie ma. Ale fajna wiata. Wózek. Mój ulubiony. O! To też pewnie od Staśki syna. On jak miał na imię?
Marcin, Marcin. No, kurnik, pamiętam. Fajny on jest. A wejdę. Wejdę tu. Nie wejdę. Taka piosenka, wejdę, wyjdę, wejdę, no. Dobra, rozumiem, że tu jest rzutnik. Też nie pamiętam, ale kosiarki to tym bardziej nie pamiętam. O, Vistula. Ale ładnie odmalował. Plastiki chyba tu dał. Pięknie. O, przyczepka. Ona była szara. Teraz jest... O, silos! Od kiedy my mamy silos? Nie pamiętam. Sklerozę mam. A pojadę do... Czekajcie, bo ja mam tutaj... Kiedy są msze święte? Mam... O kurde! Za 5 minut. Nie. Za 10 minut msza. Kurde, spóźnię się. Bo ogólnie ja muszę być przed mszą godzinę. Ale jednak... Nie, to 10 minut jutro. To czekajcie. Godzinka, to dobra. Bo ja ślepa. A zamknę. Zamknę. Dobra. Jedziemy. Trochę chora jestem, ale do kościółka trzeba pojechać. Ojej. Może Staśkę spotkam. Muszę do wnuka zadzwonić. Kolejny film będziecie mieli z wnukiem. Kurde. O, tutaj mieszka w tym żółtym domu. Staśki syn. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nie tutaj, gdzie ten parking był? Tutaj się parkowało zawsze, o. Tu. Dobra. O.
Pomodliłam się. A. Mua. Kurde, drzazga. A ja już nie pamiętam tego kościoła. Naprawił ksiądz. Lepiej wygląda. O, tutaj Pan Jezusek. A, w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Kolejny film będzie z wnukiem. Dobra, muszę zgasić kamerę, bo nie można w kościele. To nara.